Ja się nazywam Marek Maślanka, jestem adwokatem oraz mediatorem sądowym. Na wstępie chciałbym zaznaczyć, że mam ogromną przyjemność współpracować ze Stowarzyszeniem na Rzecz Poradnictwa Obywatelskiego DOGMA, we współpracy z którym powstało to nagranie oraz cały cykl nagrań. Dzisiaj chciałbym podzielić się z Państwem takim dosyć ciekawym tematem z racji aury i zbliżającego się długiego weekendu majowego. Za oknami wiosna w pełni, majówka zbliża się wielkimi krokami. Na pewno każdy z nas ma ochotę na wspólne grillowanie z rodziną i ze znajomymi. Jak w tegoroczną majówkę powinno wyglądać takie wspólne grillowanie i biwakowanie? Co można, a czego nie można? W tym nagraniu postaram się odpowiedzieć Państwu na te pytania. Od dwudziestego kwietnia pewna część obostrzeń związanych z epidemią została zluzowana. Można już wspólnie poruszać się w celach rekreacyjnych, pójść bez maseczki do lasu, czy pojechać w góry. Można również przebywać w ogródku lub w ogródku działkowym, ale uwaga, tylko samemu lub z osobami najbliższymi, to jest naszymi domownikami, bowiem w dalszym ciągu obowiązuje zakaz gromadzenia się osób, które razem nie zamieszkują w innych celach niż związanych z wykonywaniem czynności zawodowych lub zadań służbowych. Niestety wyjścia z domu nie możemy łączyć ze wspólnym spędzaniem czasu ze znajomymi i przyjaciółmi w plenerze, na przykład na piknikach, grillach, ogniskach, a nawet podczas zwykłych spotkań w parku na ławce, jeśli to nie są osoby z nami zamieszkujące. Nie można więc nikogo spoza kręgu tych osób zaprosić na grilla czy przyjęcie w ogrodzie. Grillować oczywiście można, ale tylko i wyłącznie w rodzinnym gronie. Z sąsiadami można na przykład porozmawiać przez płot, zachowując odstęp minimum dwóch metrów. A co grozi nam za zorganizowanie takiego grilla ze znajomymi? Może się to dla nas skończyć nałożeniem kary w wysokości nawet do trzydziestu tysięcy złotych. Jak widzimy więc, zorganizowanie takiego grilla ze znajomymi w tegoroczną majówkę jest wysoce problematyczne i może nas słono kosztować. A czy można zrobić grilla w parku, w miejscu do tego specjalnie wyznaczonym?
Jak już wcześniej wspomniałem, od dwudziestego kwietnia poluzowane niektóre obostrzenia. Można korzystać z terenów zielonych pełniących funkcje publiczne i pokrytych roślinnością. W szczególności dotyczy to parków, zieleńców, promenad, bulwarów oraz plaż. Nie można jednak korzystać ze znajdujących się tam miejsc infrastruktury leśnej, urządzeń przeznaczonych do zabawy dzieci, wiat oraz miejsc biwakowania. Oznacza to, że w tegoroczną majówkę możemy zrobić grilla, ale tylko i wyłącznie na swojej działce i w obecności domowników. Dziękuję za uwagę.